Dzień dobry, witam, patrzcie, atak zimy. Tu samochód, a tak wygląda gołębnik. <laughs> Jak iglo. Mój krzak. Zima. Piękna zima. Biorę się za miotłę i łopatę. Idę odśnieżać. Najpierw auto, bo muszę gdzieś jechać, a później pójdę tam do iglo. Pięknie jest, naprawdę jest pięknie. Jadę po wędlinkę, zobaczcie, jaki przejazd z mojej wioski, żeby się do cywilizacji dostać. Pięknie jest, niestety światło wyłączyli. Ach, to się nie ma co dziwić, bo lineczki nad samymi ziemiami. Piękna zima. No i straszna. A u gołębi burę czekają do zabrania. Muszę ich połapać. Te wszystkie takie bardziej burę, ciemniejsze. Tam z dziesięć sztuk ich może złapię. E, I zabierze je jeden kolega, perłowe zabierze Tomek, także się z piętnaście jeszcze uluźni. I o, nie będzie ich aż tyle. Budę wysprzątałem, widzę, że już wyjadły ładnie. Trzeba będzie im coś nasypać. E, budę wysprzątałem w czwartek wieczorem przy światełku. No i nic się nie dzieje. Cały tydzień zamknięte były. Dzisiaj, jak widzicie, też będą pewnie cały dzień zamknięte. O i to taka sytuacja. Widoki dzisiaj biało. Szkoda, światła nie ma. Miałem dzisiaj testować malowanie duków pistoletem, kompresorem, jak to, jak to by się chłonęły te płyty, tą farbę, jak to by schło. Ale ten, no ale nie ma światła, nie ma prądu, także nawet próby nie wykonam. Pięknie w niedzielę, witam ponownie. Miałem spędzić, ale właśnie tam jastrząb lata, mówię, nie będę świrował. Wszystko jest białe. Mleczko w górze. Tylko ich wypędziłem, żeby każdy śnieg widział i, i ten, i słuchajcie, dałem im jeść, niech siedzą tam. Budę mają dużą, mają luz, niech siedzą. O, na pierwszym planie żałobniczka do wydania. Ta bura na żółtym oczku. Właśnie dzisiaj kolega po nie przyjedzie wieczorkiem, połapię mu, przebiorę te buraski.
A perłowe zostaną dla Tomka. Kiedyś tam się może zjawi. Dużo ich nie będzie, tych perłowych. Chyba jest, nie wiem, pięć. Pięć czy sześć, no tak. O. Nie ma co nagrywać. Ja siedzę w domu, one siedzą w budzie. O, jest żałobnik obcy na zielonej obrączce. Patrzcie na drzwiczkach. Musiał komuś z lotu pójść. O, taki to. Musiał wpaść, jak ja nie widziałem, bo tutaj był lot w piątek czy w czwartek. O, taki. A ja tak mówię, nie zwracam na nie uwagi, bo trochę mam kryzys wieku średniego z gołębiami. Więc nie zwracałem na nich uwagi. I może wskoczyło coś przez siatkę. Ale ja tam nie będę go łapał, niech sobie lata. Także mówię, nikt nie gania na wiosce, cisza. Ja też cały tydzień nie miałem czasu. Wczoraj widzieliście śnieg. Dzisiaj jest nie lepiej. Nie będę ryzykował. Nie będę wariował. Po co? Po co? Jak tam żołobniczki na śniegu wyglądają? Wczoraj odśnieżyłem, ale znowu dopadało. Wody mało piją, bo śnieg wcinają. A woda jest z czosnkiem, to nie za bardzo pewnie lubią. Wolą bez czosnku. No i to tak, panowie, wstawię wam krótki film, że tam wszystko jest dobrze, ale mówię, nie ma bardzo co nagrywać. <clears throat> Mają gdzie latać. Oglądałem Tomka film dzisiaj rano, też mu ta siateczka ładnie zwisnęła. Zwisła. Moja też wisiała, ale jakoś tako jeszcze trochę jest tutaj oblepiona tym. I dlatego trochę wisi, ale już jest dużo lepiej. No ładny śnieg jest. Kiedyś się w zimę za dzieciaka zawsze ganiało. Tam śnieg tam nie było, czy śnieg, czy nie śnieg, bo przecież kiedyś to po pierwsze trzeba zacząć od tego, że śnieg to był każdej zimy. Więc tam gołębie normalnie się traktowało, czy śnieg, czy nie śnieg, to normalnie, normalnie, słuchajcie, latały. A teraz człowiek starszy, a tak się niańczy nad nimi.
No niańczę się. Nazbierałem sobie żołobniczki takie jak chciałem i mówię, nie będę teraz przez głupotę ich tracił. Zwłaszcza, że kiedyś tak te gołębie dobrze, znaczy kiedyś też chodziły dobrze ludziom, ale nie wszystkim. Ścinka nad dachem i dosiadzik i się próbowało coś złapać. Dobra, panowie, nie przedłużam w ten zimny niedzielny poranek. Zaraz sobie tam posklejam tą piękną zimę na wsi. I pozdrawiam wszystkich i trzymajcie się do następnego razu. Odśnieżyłem im tu trochę przed budą, otworzyłem sobie trochę trawy zielonej podziobały. No, ewidentnie wolą pić śnieg niż wodę z czosnkiem. No ale trudno. Dzisiaj jeszcze ciepło, ale w środę to ma być minus osiem. No zobaczymy. Miałem ganiać, ale już dam sobie spokój. Zresztą późno się robi, to to taka dogryweczka. Trochę się zrywały, ale trafiały tam. Buda nie była odśnieżona, one same udeptały to. Ale to taka sytuacja właśnie. Dobra.